Dzień dobry moi drodzy, zabieram Was dzisiaj na przejażdżkę. To dlatego, że właśnie tak się złożyło, że jestem na hiszpańskiej wyspie na Teneryfie i jak sami dobrze wiecie, bo często Wam to powtarzam, że bardzo dobrze poznaje się świat, kulturę, historię danego miejsca poprzez smaki i kuchnię. A ja oczywiście ten, ten świat poznaję przez smaki czekoladowe. No, nie tylko, ale czekoladowe są oczywiście zawsze moim priorytetem. Dlatego dzisiaj zabieram Was w wyjątkowe miejsce, bo jest to miejsce, gdzie produkuje się czekoladę, która jest absolutnie kwintesencją tego miejsca i wysp w ogóle, bo jest to fabryka LavaChocolate. Teneryfa jest wyspą wulkaniczną i właściciel tej fabryki, wizjoner tak naprawdę, był zafascynowany jako dziecko dwoma rzeczami. Po pierwsze to były fabryki, a po drugie to były wulkany. Rysował sobie to wszystko w swoim pięknym kajeciku, który podobno gdzieś tam w swojej szafie zachowuje do dzisiaj. No i zafascynowany tymi swoimi dziełami <laughs> sztuki małymi, stwierdził, że po prostu te swoje dziecięce marzenia przekuje w rzeczywistość i otworzył fabrykę czekolady na wyspie wulkanicznej. Ja myślę, że tak jak sobie wyobrażam, bo jeszcze nie próbowałam tych czekolad, przy Was spróbuję je po raz pierwszy, ale wydaje mi się, że to, co już wiem o tych czekoladach, to jest to, to, że oni chcą tymi czekoladami opowiedzieć historię tego miejsca. I totalnie mnie to fascynuje, bo jak wiecie, każda czekolada opowiada jakąś historię samą sobą i ja jestem bardzo ciekawa, jaką historię opowiadają te czekolady. Naprawdę jaram się tym. Wydaje mi się, że nic nie opowiada lepiej y, historii danego miejsca, jak właśnie takie smaki i takie smaki, które powstały z totalnej pasji, miłości i tak dalej, i tak dalej. Dużo Wam teraz nie mogę opowiedzieć, bo sama ich jeszcze nie próbowałam, ale mogę Wam powiedzieć tylko to, że ta historia wydaje mi się absolutnie fascynująca. Francisco wydaje się bardzo skromnym człowiekiem, zapraszał mnie oczywiście bardzo ciepło, ale nie mam pojęcia, czy uda mi się z nim porozmawiać i jak bardzo się przed nami otworzy. Smaków jestem na maksa ciekawa. Jestem najbardziej ciekawa czekolady z pieprzem, który tutaj rośnie naprawdę na co drugim podwórku. Zaraz będę Wam opowiadała więcej, a teraz zapraszam Was na krótką przejażdżkę.
A więc wizyta w LavaChocolate udana, chociaż, moi drodzy, Francesco okazał się bardzo nieśmiały. Nie udało mi się go namówić na dłuższą rozmowę. Mam nadzieję, że uda nam się to następnym razem, ale już spróbowałam kilku fantastycznych rzeczy. Bardzo mi się spodobał ser w czekoladzie, bardzo lokalny produkt na maksa. Natomiast mam mnóstwo łupów, którymi się z Wami teraz podzielę. To, na co liczyłam najbardziej, czyli czekolada z czerwonym pieprzem. Ten pieprz na serio rośnie tutaj na co drugim podwórku i ja już wielokrotnie zrywałam go sobie, rozcierałam na dłoni i go wąchałam, bo ten aromat jest niesamowity. Jestem bardzo ciekawa, jak zagra to w tym połączeniu. Oczywiście to, co jest tutaj po prostu konieczne, czyli czekolada z solą. No, jesteśmy na środku oceanu, z każdej strony otaczana sól, którą można poczuć po prostu w ustach, we włosach, na skórze, więc musiała też znaleźć się w czekoladzie. Znowu siedemdziesiąt procent ciemna czekolada i sól. Na pierwszy rzut oka nie ma jej tutaj dużo, ale jest też fantastyczny wiatr. Mam nadzieję, że w tym wietrze słychać mnie dobrze. No i oczywiście klasyka, siedemdziesiąt procent ciemnej czekolady. Od tego powinnam zacząć. I same opakowania już są niesamowite. Nie tylko opakowania, ale sama czekolada, co zobaczycie za chwilę. Dobra, położę sobie tutaj dwie. Opakowania są autorstwem Norwega, który z całą pewnością tęskni za takimi klimatami jak tu. Lars Peter Amundsen projektował te opakowania i to, jak czekolady wyglądają, i już wielokrotnie został za to nagrodzony. Opakowanie naprawdę ujmujące, oddaje wszystko to, co w lawie powinno się znaleźć, ale to nie wszystko, ponieważ, moi drodzy, cała czekolada wygląda jak lawa. Przecież to nie jest piękne. Zabieram się za to szybko, bo temperatury, jak wiecie, nie pomagają czekoladom. Pomijam już fakt, że jestem po prostu bardzo ciekawa. No, aromat jest owocowy, intensywny. Mm, aromat zdecydowanie owocowy i ujmujący. W smaku już trochę powiedziałabym łagodniej. Mm, nie, nie to, że jestem rozczarowana, ale to nie jest feria, eksplozja smaków. Spokojnie, ona jest skromna. Ona jest taka jak Francesco, umówmy się. Ale rzetelna, bez cienia goryczy.
Ciemna czekolada, a łagodna. Znowu podkreślam, dla tych, którzy mają ochotę przenieść się ze świata mlecznych czekolad do świata czekolad ciemnych, ale łagodnych. Jestem bardzo zadowolona, ale tak samo ciekawa kolejnych smaków. Numer dwa, sól. Jestem jej bardzo ciekawa, bo naprawdę bardzo lubię to połączenie, chociaż naprawdę ono nie jest łatwe, bo często sól jest za słona, za bardzo intensywna i za bardzo dominuje smak czekolady, więc jestem bardzo ciekawa, jak Francesco, jak Francesco spotkał się z tą trudną sztuką. O, czekolada już mi się tutaj rozpuszcza, ale ja nawet to lubię. Lubię, jak ona już jest taka trochę muśnięta słońcem, mm, ale świeżo. Znowu bardzo delikatnie, chociaż może po prostu złapałam taki kawałek, który ma mało soli, więc mam niepowtarzalną okazję, żeby spróbować trochę więcej i złapać taki, który jest trochę bardziej odważny. Dobra, tu jest soli trochę więcej. Mm. Słuchajcie, myślę, że to po prostu jest ta sama czekolada, ciemna siedemdziesięcioprocentowa, z odrobiną soli na wierzchu. Czy to jest w porządku? Jak najbardziej tak. Natomiast oczekiwałam trochę większego uderzenia, więc Francesco, spokojnie możesz rzucić się już w tym momencie, masz już takie doświadczenie, że możesz spokojnie rzucić się do tego wielkiego bas czekoladowego basenu na główkę i zrób to po prostu odważniej. Ale nadal to jest po prostu pyszne, chociaż oczekiwałabym trochę więcej twistu, trochę więcej tej soli, trochę więcej odwagi. Czekolada numer tres, moi drodzy, mam wobec niej największe oczekiwania, najbardziej nie mogłam się jej doczekać. Muszę już jej szybko spróbować, bo też znów w tej temperaturze już zaczyna mi się rozpuszczać. A więc y, próbujmy. Już czuję zapach pieprzu, no już jestem rozwalona. Pozytywnie oczywiście. E, bo bardzo ten pieprz mi się podoba. Mam nową zajawkę, słuchajcie, czerwony pieprz będę dodawała teraz do wszystkiego. No już jest fajnie, już jest wytrawnie, na maksa wytrawnie. Ten pieprz dodaje czegoś niesamowitego. Wczoraj próbowałam taki tonik z czerwonym pieprzem i już wiedziałam, że to mi, ten klimat mi się podoba. Świetne. Świetne. Ta czekolada ma też trochę chili i ona dość szybko się tutaj ujawnia. To nie jest tak jak, jak wiecie, w przypadku mojego ulubionego, najukochańszego na świecie Domantasa Uspolisa i jego Naive Chocolate. I myślę tutaj o porównaniu troszeczkę do mm, Naive Spices. Tam ten smak chili rozwija się powoli. Najpierw jest ciepło, otulenie, goździki, cynamon. Oczywiście to są trochę inne klimaty, ale to chili czuć dopiero kiedy połkniemy czekoladę. A tutaj, no jest ten pieprz, ale chili Po hiszpańsku po prostu, wiecie, ono wchodzi od razu, czuć na języku. No i tak troszeczkę z boku pali, ale jest to palenie przyjemne. No jeżeli potrzebujecie trochę ciepła nadal w takim klimacie, albo może jeżeli chcielibyście sobie przypomnieć trochę gorącego tutaj wyspowego klimatu i możecie zabrać taką czekoladę w polski świat, no to to jest coś, co na pewno ten gorący klimat Wam przypomni. Ja słyszałam, że do tej czekolady idealnie pasują lokalne wina, ale myślę, że jest to historia na inne spotkanie i jeszcze o tym Wam opowiem. Na razie ta jest moją absolutnie ulubienicą. Tego się spodziewałam, nie jestem zaskoczona. Bardzo się polubiłyśmy. Jestem mocno rozgrzana po tamtym <laughs> pieprzu z chili, więc słuchajcie, mam ochotę na coś łagodnego, co trochę zneutralizuje ten chillowy smak, chociaż naprawdę jest on bardzo przyjemny. I gdybyście mieli wybrać jedną czekoladę, to może jeszcze nie próbowałam wszystkich i to będzie odważne, co powiem, ale wybrałem zdecydowanie ten z czerwonym pieprzem. E, łagodność, mleczna łagodność, sprawdźmy to. Mm. Bardzo mleczna. Jakby to jeden z moich znajomych powiedział, jak dla kotka. Jak dla mnie troszeczkę za słodka. Ja zdecydowanie jestem fanką przynajmniej pięćdziesiąt procent w mlecznych e, czekoladach. Ale jeśli ktoś potrzebuje odpowiedniej dawki cukru, to właśnie jest to. Róża bardzo delikatna, ale myślę, że można się doszukiwać w tym finezji. Na złagodzenie smaku po pieprzu i chili jak najbardziej okej. No i są jeszcze tutaj dwa fantastyczne produkty. No ja oczywiście jestem już rozpieszczona, jestem naprawdę na maksa rozpieszczona przez Chocomi i przez owoce i orzechy, które są zatopione w ich czekoladzie. Jeśli ich nie próbowaliście, to naprawdę wybierajcie się szybko teraz na stronę dom czekolady kropka p l, bo zostały ostatnie sztuki. Ja zaraz będę namawiała, zamawiała je jeszcze raz, ale yy, wykorzystujcie to, co jest. Musiałam spróbować dwóch yy, produktów. Oczywiście banany w czekoladzie. Banany są tutaj naprawdę prawie tak jak pieprz. Na co drugim podwórku są pola bananowe. Bardzo je lubię, bardzo mi się podoba. Z całą pewnością kiedyś Was na takie pole za-, zaproszę. No i figi w czekoladzie. No dobra, yy, próbowałam już tego i muszę Wam powiedzieć, że po czekoladzie z pieprzem to jest mój ulubiony produkt. Totalnie wytrawny. Dla osób, które mają wystarczająco w sobie dużo słodyczy, które są wystarczająco słodkie, bo ani figa, ani czekolada, która jest naokoło, nie są słodkie. Fantastyczna przekąska, dodaje masę energii, a z całą pewnością daje też masę zdrowia. Mięciutkie, naprawdę przepyszne. Banany. A! Przewraca mi się tu wszystko, spokojnie, ten wiatr. Jednak trzeba być cały czas czujnym. Banany.
To nie jest taki słodki banan, który sobie wyobrażacie. Naprawdę ten smak mnie zaskoczył. W mojej książce Jedz czekoladę i żyj sto lat. Daję Wam kilka przepisów na połączenie bananów i czekolady, bo jest to naprawdę fantastyczne połączenie na jedną z najdroż-, najzdrowszych i najbardziej energetycznych przekąsek. To jest coś, co ratuje mnie naprawdę w najtrudniejszych sytuacjach. Tamte przepisy was, Wam polecam i ten tekst, więc jeśli nie macie mojej książki Jedz czekoladę i żyj sto lat, to spokojnie możecie ją kupić. Link zostawiam Wam w opisie. A gdybyście trafili na takie banany w czekoladzie, to naprawdę to jest też, e, świetne rozwiązanie. Ale Francesco dał mi coś, taki prezent na koniec naszego spotkania, zawinięte w papierek, więc podoba mi się ekologiczna sytuacja. To są takie czekoladowe ich, e, migdały, które nazywają się rocas. Rocas, czyli skały. Może wybiorę jakąś tutaj właściwą. Na pewno jesteśmy w stanie znaleźć tutaj jakieś porównania i wydaje mi się, że te czekolady i te małe ciast-, ciasteczka, chyba myślę, mogę nazwać je ciasteczkami, migdały w czekoladzie, fantastycznie opowiadają to, z czym możemy spotkać się na tej wyspie. I chyba nie ma lepszego pomysłu na to, żeby sobie po prostu siedzieć na takich skałach, obserwować wulkan i jeść czekolady lava. Mm. Wow. Chrupiące. Kawałek skały w ustach. Tego jeszcze nie było. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że pokazałam Wam wiarygodnie chociaż część tej wyspy i tych smaków, którymi tutaj można się zafascynować. Więc jeśli gdzieś zbłądzilibyście, tak jak ja, na tej hiszpa-, na tej hiszpańskiej wyspie, to polecam Wam czekolady LavaChocolate. Naprawdę opowiadają kawał dobrej historii tego miejsca. Do zobaczenia następnym razem.